Cześć! Jeśli nie wiecie, jak spędzić Sylwestra, nie macie pomysłu, chętnie zaproponuję Wam coś i powiem, jak ja bym spędził ten wyjątkowy wieczór. Sylwester to jest muzyka i zabawa, więc mam do zaproponowania album zespołu Inquisition. Muszę Was uprzedzić, że jest to muzyka metalowa, nie każdy ją lubi, jednak ja świetnie się przy takiej bawię. Najnowszy album niestety nie porwał mnie tak jak ten. Myślę, że warto się zapoznać z tym zespołem, jeśli lubisz ciężkie brzmienie. Zespół Immortal z Norwegii. Ich ostatnie dokonanie sprzed jakichś 3 lat. I polska kapela, która już nie istnieje w tym składzie. Jest to Batiuszka. Możliwe, że słyszeliście o niej. Pamiętam, że ten album bardzo mi się podobał i chętnie wrócę sobie do niego w tą noc. Długa noc, więc czas na seans filmowy. Wybrałem kilka propozycji, które mamy w zbiorach. Nie było łatwo, bo filmów mamy bardzo dużo, jednak wybrałem coś, co akurat uważam, że chętnie bym sobie obejrzał, gdy będę już miał wolny wieczór. Najnowsza wersja filmu Mortal Kombat. Pamiętam za dzieciaka, gdy oglądałem starą wersję, był to jeden z moich ulubionych filmów. Jest to film akcji, prezentuje sztuki walki. Mam nadzieję, że to będzie świetna rozrywka. Nie może też zabraknąć filmu grozy. Spirala jest to nowy rozdział serii Piła. Jeżeli widzieliście poprzednie części Piły, to myślę, że wiecie, o co chodzi. Podejrzewam, że ta część będzie utrzymana w konwencji. Zatrzymując się jeszcze przy horrorach, pokażę Wam film Obecność, część trzecia. Część pierwsza nieźle mnie przeraziła te kilka lat temu i powiem Wam szczerze, że niełatwo jest mnie przerazić jakimkolwiek horrorem. Mam nadzieję, że ta część też będzie miała w sobie coś, co pozwoli mi choć na trochę poczuć jakiś lęk. Jeśli się okaże, że horrory były mocne, to mam nadzieję rozluźnić się przy komedii. Zupełnie Nowy Testament jest to film opowiadający o Bogu, który mieszka w Brukseli wraz ze swoją rodziną. Jest to francuska produkcja, a wiedząc, jak Francuzi podchodzą do komedii, jak łamią wszelkie schematy, Ten film może być dość ciekawy. Ostatnimi czasy też bardzo lubię polskie kino współczesne i mam jeden tytuł, który wydaje się być dość interesujący. Film Wolka z Olgą Bołądź w roli głównej. Z opisu wynika, że główna bohaterka opuszcza więzienie, a interesują mnie wątki więzienne w filmach, więc mam nadzieję, że będzie to ciekawy film. Zawsze alternatywą do miłego spędzenia czasu jest też gra planszowa, a jedną z moich ulubionych to Tajemnicze Podziemia. Gra polega na tym, aby budować drogę w podziemiach do skarbu, które należy zebrać. Ten, kto zdobierze najwięcej skarbów, ten wygrywa grę. Jest to gra wieloosobowa, krótka, przyjemna i bardzo łatwa. Aby urozmaicić sobie wybór, chętnie też wziąłbym do domu na Sylwestra grę Koszmarium. W grze chodzi o to, aby z trzech kafelków złożyć potwora, który po złożeniu aktywuje moce specjalne. Moc specjalna może przeszkodzić przeciwnikowi w złożeniu swojego potwora, dzięki czemu jesteśmy na prowadzeniu i możemy wygrać grę. Nie może też zabraknąć gry z świata Tolkiena. W ręku mam Hobbita. Nie jest to duża, skomplikowana gra, jak to bywają gry z uniwersum Tolkiena. Jest to raczej półgodzinna planszówka dla kilku osób. Prosta, nieskomplikowana. I w naszych zbiorach jest też gra, która zawsze przykuwała moją uwagę, jednak nigdy do tej pory nie miałem okazji się z nią zapoznać. Drago, Smoki i Krasnoludy. Liczę się z tym, że w ciągu jednej nocy mogę tego wszystkiego nie ogarnąć, ale pamiętam, że zostaje mi jeszcze cały dzień następny nowy rok. Życzę Wam udanego Sylwestra. Do zobaczenia!